Ab'Dendriel, miasto stworzone przez elfy wiele wieków temu. Idealnie oddaje ich miłość do natury i ich harmonii. Zarówno wygląd, jak i nazwa miasta inspirowane są Rivendell, słynną elfową krainą z tolkienowskiego Śródziemia. Pod miastem znajduje się starożytne miejsce znane jako Hellgate, brama do piekieł. Elatriel mówi, że brama była już tutaj, zanim elfy przybyli w te rejony. Jest on szeryfem więzienia. Wspomnij, że czasami trafiają tutaj różni ludzie za popełnione przestępstwa, a prawdziwi przestępcy trafiają do bram piekielnych. Jest to najgorsza kara, ponieważ niewielu przetrwa tę długą podróż. A tym, którym się to uda, opowiadają o wielkiej bibliotece pełnej książek w nieznanym języku, w której pracuje Bonelord. Hellgate zostało wprowadzone do gry w roku 2001 i nadal skrywa nieodkryte tajemnice. Uważa się, że początki Hellgate sięgają czasów, gdy w tym miejscu istniało starożytne cmentarzysko. Z biegiem lat ziemia przesiąkła ciemną magią, a spokój zmarłych został zakłócony. Teraz pod Ab'Dendriel krążą nieumarłe istoty strzegące dawno zapomnianych grobów i sekretów, które nigdy nie powinny ujrzeć światła dnia. W podziemiach Hellgate bardzo rzadko pojawia się wampir zwany Zevlon Duskbringer. Według starych opowieści był on niegdyś elfem, którego dotknęła potężna klątwa. Mówi się, że to, kim był wcześniej, zdradzają jego okrzyki. Wampir wykrzykuje takie słowa jak „Śmiertelnicy Ashari, przyjdźcie i zostańcie na zawsze”. Ci, którzy tu trafili, już nigdy nie opuścili i nie opuszczą tego miejsca. Ich martwe powłoki wciąż przemierzają korytarze, jakby szukały drogi, której już nie ma. Żyją tutaj również elfy, które muszą odpokutować grzechy swoich przodków. Larfion jest skłonny nam opowiedzieć, dlaczego żyją w podziemiach. Jesteśmy zrodzeni z hańby, pokutnikami przebaczającymi. Grzechy naszych przodków są trucizną w naszych duszach i naszą hańbą w oczach tych, którzy narodzili się w świetle słońc. Nasi przodkowie byli wyrzutkami i złymi istotami. Wciąż nosimy ich skazę i hańbę. Żaden taki grzesznik nie ma miejsca w naszych szeregach. Lecz witamy wszystkich, którzy narodzili się tutaj, w głębinach. Tylko ci, którzy są z drugiego pokolenia, mogą odpokutować niewypowiedziane grzechy, które sprowadziły karę na naszych przodków. Wszyscy, którzy rodzą się bez grzechu w świetle słońc, są oczyszczeni w chwili śmierci, w przeciwieństwie do nas, skażonych.
Jesteśmy nieczyści z powodu grzechów naszych przodków. W tych surowych zaświatach mamy prawo dystansować się od nich i odpokutować ich winy. Jeśli tu umrzemy, zostaniemy potępieni w nicość. Ci, którzy rodzą się pod światłem słońc, rodzą się czystymi. W przeciwieństwie do nas, żyją w świetle, w przepychu, bez głodu, pragnienia i strachu. Są mądrzy i sprawiedliwi i nas obserwują. Jeśli uznają nas za godnych, przyjmą nas do światła w dniu przepowiedni. To tylko część ich historii. Długo by jeszcze można opowiadać o tych elfach, których spotkał smutny los. Znajduje się tutaj również sekretne pomieszczenie, do którego być może uzyskamy dostęp, zyskując zaufanie elfów. Przemierzając mroczne korytarze Hellgate, mijamy pola gorącej, bulgoczącej lawy, która rzuca ciepłe, czerwone światło na skalne ściany. W jej pobliżu narodziły się wściekłe żywiołaki ognia, które zabiją każdego, kto zakłóci ich spokój. Dalej na wschód natkniemy się na wygnanych elfów, którzy uzyskali dostęp do wody i hodują grzyby, dzięki czemu mogą przetrwać w tej mrocznej krainie. Pająki nigdy nie zwiastują niczego dobrego. Wkrótce natkniemy się na gigantycznego pająka, który strzeże opuszczonej wieży, czając się w ciemności. Wieża wzbudza wiele podejrzeń. Dostrzec możemy skrzynie, trumny, koryto z krwią oraz szafki, w których mogą być księgi pełne interesujących zapisów. Co ciekawe, kiedyś w tym miejscu nie było żadnego Magic Walla, a drzwi można było otworzyć kluczem o numerze 3015. Dlaczego aktualnie dostęp do wieży blokuje Magic Wall? Czy ta tajemnicza wieża skrywa więcej, niż nam się wydaje? Czyżby skrywała odpowiedzi, których Tibijczycy szukają od tak wielu lat? Z pewnością ten Magic Wall to dodatkowe zabezpieczenie i istnieje jakaś mechanika, dzięki której odblokujemy przejście do drzwi. Im dalej podążamy, tym ciekawiej się robi. Możemy dostrzec budynki z wyrytymi kośćmi na murach, które dodają miejscu złowrogiego charakteru. Po drodze zostaniemy zaatakowani przez nieumarłe istoty, których zadaniem jest powstrzymanie śmiałków przed dotarciem do miasta. To miasto jest siedzibą prastarej rasy Bonelordów, istot związanych z mrokiem i dawną magią. Miasto prastarej rasy Bonelordów robi ogromne wrażenie. Już sam jego wygląd wzbudza niepokój i wszędzie widać czaszki i kości, które zdobią mury. Widać wyraźnie, że to miejsce jest bardzo stare. Wokół leży mnóstwo kości świadczących o tym, ilu śmiałków dotarło tutaj, by nigdy już stąd się nie wydostać. Atmosfera jest przesiąknięta tajemnicą i grozą. Widać, że przeprowadzane są tutaj dziwne rytuały, których znaczenia nikt do końca nie zna. Na środku, na kamiennym ołtarzu spoczywa ciało człowieka. Nie wiadomo, w jakim celu zostało tu położone, ani jakie siły nim kierowały.
Wielka biblioteka licząca aż 70 książek, każda z nich zapisana w nieznanym dla nas języku. Według Bonelordów jest w nich zapisana ogromna wiedza. Niestety nikt od prawie 25 lat nie rozszyfrował ciągu cyfr i tego, jak rozkodować, co oznaczają. Czy twórca tego niezwykłego miejsca, jak i samego języka Bonelordów, Nightmare, jest geniuszem matematycznym, czy może jednak wskazówek na rozwiązanie trzeba szukać w grze? Według Bonelorda, który pilnuje biblioteki, ich język jest niezrozumiały dla ludzi i w dużej mierze opiera się na matematyce, a nasze mózgi nie są przystosowane, aby go zrozumieć. Bonelord mówi, że aby rozszyfrować nawet najprostsze teksty, potrzebny byłby geniusz, który potrafi w ciągu kilku sekund obliczyć liczby w swoim mózgu. Język Bonelordów to z pewnością jeden z topowych sekretów tibijskich. Ciekawe, jaka wiedza jest zapisana w tych książkach i do czego mogłaby służyć. Co byśmy zyskali? Wskazówki, jak dotrzeć do nieznanych terenów. Może w samym mieście Bonelordów są poukrywane jakieś zadania, o których nie mamy pojęcia. W końcu samo miejsce wzbudza wiele podejrzeń. Na północy spotkamy bardzo starego Bonelorda, który stał się wyrzutkiem dla swojej rasy i nie może już swobodnie poruszać się po własnym mieście, ale jest skłonny nam trochę opowiedzieć o Bonelordach i o miejscu, w którym się znajduje. To miasto zostało zbudowane przez zniewolone ciała i dusze, sączy się z niego ból i rozpacz. Dokładnie tak, jak lubi to mój lud. Niestety jest to tylko blade wspomnienie przeszłości. W starożytności nasze miasta były symfoniami agonii, chórami zagubianych dusz. Ach, cuda dawno minionych czasów. Jak żałosne, że brakuje nam zasobów, aby zniewolić waszą marną rasę i wyrzeźbić coś tak wspaniałego, jak miasta z przeszłości. Znasz moją rasę tylko z resztek rozsianych po tym świecie. Te resztki są niczym w porównaniu z tymi Bonelordami, którzy trzymali świat za gardło w chwalebnych dniach naszej dominacji. Byliśmy władcami, ostatecznymi panami. Los i bogowie nas zdradzili. Ukradli to, co prawnie należało do nas. Ale przetrwaliśmy, nadal tu jesteśmy. Co kiedyś było nasze, znów będzie nasze. Musimy po prostu czekać. Cierpliwość to nasza siła. Tylko prawdziwi władcy kości potrafią zrozumieć nasz język. Nawet ja w moim zmienionym stanie mam trudności ze zrozumieniem nawet prostych części naszych pism, a niektóre ich części są mi teraz zupełnie obce. Ty, człowieku, nigdy nie zrozumiesz naszego języka, tak jak nigdy nie zrozumiesz naszych zwyczajów. Ale nasz czas nadejdzie ponownie, musimy po prostu poczekać. Kiedy nadejdzie czas, będziemy gotowi. Wszystko, czego potrzeba, to dobrze wymierzony cios w odpowiednim miejscu. Człowieku, a odzyskamy należne nam miejsce, a pełne agonii krzyki waszego rodzaju będą muzyką dla naszych uszu.
To, co rozumiesz pod pojęciem nekromancji, to tylko wierzchołek góry lodowej w porównaniu z tym, co robimy, marny człowieku. Jesteśmy panami dusz, twórcy, kształtujący, mistrzowie. Nasza wiedza graniczy z krainami apoteozy i to tylko kwestia czasu, zanim zostanie podjęty ostateczny krok. Bądź wdzięczny, że nie możesz nawet mieć nadziei na pojęcie koncepcji stojącej za moim imieniem. Kiedy byłem bardziej aktywny i miałem do czynienia z waszą rasą, schwytane okazy zwracały się do mnie w waszym języku jako oko grozy. Kiedy opuścimy miasto, znajdziemy się na najniższym piętrze Hellgate. To tutaj płynie gorąca lawa, ale to jeszcze nie jest koniec wędrówki. Podążając na północ, dotrzemy do skarbca, w którym znajdują się ciała wojowników, a przy nich leżą drogocenne skarby. Niektóre z nich są niezwykle rzadkie. Nie wiemy, co się tutaj wydarzyło i czy skarby należą do rasy Bonelordów, czy do innych niezwykłych istot. Jedna z dróg prowadzi do starożytnego cmentarzyska smoków, miejsca, z którego może nie być już powrotu. Drakonia, miejsce, które wieki temu opanowały smoki i do dnia dzisiejszego strzegą tego starożytnego miejsca przed intruzami. Ci, którzy szukali wyjścia z Hellgate, często tu trafiali i ich przygoda się kończyła. Sami widzicie, że niektóre miejsca w Tibii są niezwykle tajemnicze i świetnie oddają klimat tej gry. Hellgate to dzieło Nightmara, człowieka, dzięki któremu ta gra daje tyle radości. Człowieka z prawdziwą pasją do Tibii, co widać choćby po samych transkrypcjach u NPC, tak jak w przypadku Bonelorda w Hellgate. Co do samego języka Bonelordów, jeżeli chodzi o mnie, to podchodzę sceptycznie do tego. Myślę, że jeżeli od ponad 20 lat nikt nie był w stanie rozwikłać tych cyfr, to oznacza, że albo Nightmare jest geniuszem, albo po prostu rozwiązania brak. Ale nigdy nic nie wiadomo, może właśnie wskazówki są ukryte w grze. Koniecznie dajcie znać, czy film wam się podobał i czy chcecie więcej takich filmów opartych na różnych opowieściach, a takich w Tibii nie brakuje. Także dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.